Nasi klienci stosują dochodowe rozwiązania, dzięki którym zyskują nawet 60% więcej w skali roku. To przykład naszego klienta Roberta, który miał mieszkanie w Warszawie na Muranowie około 53 m² i mógł pobierać czynsz 3000 zł miesięcznie. Aby zyskać te 60% w skali roku, doradziliśmy mu, żeby podzielił ten swój lokal na dwa mniejsze, czyli na dwie kawalerki, każdą po 25 m², żeby móc pobierać czynsz 2400 zł miesięcznie. Dwie kawalerki w sumie dały 4800 zł miesięcznie. Dzięki zastosowaniu tej techniki podziału mieszkania na dwie mniejsze kawalerki, Robert zamiast pobierać czynsz w wysokości 3000 zł miesięcznie, teraz miał w sumie 4800 zł miesięcznie. Zarabiał 60% więcej. Robert zyskał jeszcze jedną rzecz. Udało mu się zminimalizować jego ryzyko biznesowe, bo rzadko kiedy zdarza się w ten sposób, żeby i obydwaj wynajmujący jednocześnie rezygnowali z wynajmu. W Kuźni Milionerów zarobisz na swojej nieruchomości nawet 20% w skali roku. Zapisz się. Szczegóły znajdziesz w opisie do tego wideo.